Szefie, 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 szefie! No, to jest. Uch. My byli na Sandy i na Paleto by byli, i my szczysko. byli na Przepompowgi. Nie ma Nie, nikt no. się tej karty. Ja my wszędzie no. byli, naprawdę już no, byli wszędzie. Szukali. Ja nurkowałem, yy, dlatego mam punktowało. zestaw. I tlen mam też, bo się paliły o. koty małe na drzewie. Masakra. No, takie. To, no. Dobrze, macie farta, bo ktoś przy, przyniósł na komendę i wyrzucił. Ja pierdolę. No dobrze. Eee, Fradek czeka na przeprosiny. Żeby tak oskarżać. Masakra. Naprawdę? Nie dobrze to było. Tylko i kreby, tydje, no. no. ładne. Masakra. Po prostu. A my tutaj po prostu. Ja. zobaczcie tutaj na mojej stronie. Trzy siwe włosy nowe. No właśnie. Janek też by pokazał gniazdo, no, ale się wstydził za to, dobrze, to dobrze. Tak najbardziej. dziękuję Ci, święty 60 miesiąc. Łamię Cię szczule, po całej kule.